Dermatoskopia to oglądanie zmian skórnych urządzeniem zwanym dermatoskop. I dzięki specjalnemu sposobowi oświetlenia pozwala na uwidocznienie głębiej położonych struktur w skórze i wykrywanie wczesnych symptomów nowotworów skóry, to jest czerniaka, raka podstawnokomórkowego, kolczystokomórkowego oraz stanów przedrakowych. Optymalnie wizyta u dermatologa powinna odbywać się raz na rok celem obejrzenia całej skóry. Można zgłosić się szybciej, jeżeli widzimy pojawienie się nowej zmiany na skórze, bądź zmiana skórna zmienia kształt, kolor, wypukłość bądź swędzi. Optymalna fotoprotekcja w okresie letnim to jest SPF 50, szczególnie w godzinach od 9 do 16, gdy to nasłonecznienie jest największe.
Najczęstszym problemem, który dotyczy tutaj pacjentów, no jest głównie tak naprawdę psychosomatyka, nie? Czyli te objawy bólowe pochodzenia typowo stresowego. Rzadziej pojawiają się problemy typowo, powiedzmy, kontuzyjne. Częściej jednak ten pacjent przychodzi spięty, zbity, z małą ruchomością w obrębie szyi, w obrębie odcinka lędźwiowego, z dużymi problemami barków, dużymi problemami z chodzeniem. Sama rehabilitacja polega na przywróceniu kogoś do zdrowia, przywróceniu sprawności ruchowej, a fizjoterapia jest pojęciem, powiedzmy, ogólnym, w które wchodzi w skład między innymi rehabilitacja w postaci kinezyterapii, masażu, ale także fizykoterapii, czyli wszelkiego rodzaju laserów, prądów, ultradźwięków. Jeżeli nie będziemy w stanie od razu zadeklarować jakiejś pomocy, na pewno poradzimy, w jaki sposób i do kogo mamy się zwrócić o takową pomoc.